Hej, witam Cię serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci, jak tworzyć treści za pomocą ChatGPT, a także jak przekuć te e, treści w materiał, który możesz udostępniać jako swoje freebie e, albo jako część swojego produktu cyfrowego. Pokażę Ci, jak to zrobić za pomocą A I, dosłownie w przeciągu pięciu minut mieć gotowy materiał, który możesz udostępnić dalej. Możesz dzięki temu zbierać maile od swoich potencjalnych klientów, a także możesz po prostu sprzedawać takie materiały na swojej platformie sprzedażowej. Tego wszystkiego oraz dużo, dużo więcej, jak zbudować platformę kursową i jak zacząć sprzedać, jak uruchamiać re-, reklamę, jak zacząć właśnie sprzedawać dzięki reklamom uczę w moim kursie. Jeżeli jesteś zainteresowana, to znajdziesz link gdzieś poniżej. Natomiast nie przedłużając, zaczynamy i już pokazuję Ci, jak ja tworzę swoje materiały darmowe albo materiały do lekcji dzięki A I i korzystając przy tym z darmowej wersji ChatGPT oraz darmowego programu Gamma App. I po pierwsze, korzystam z gotowego już promptu do skopiowania, który znajdziesz również w kartach pracy w moim kursie, jeżeli kupisz do niego dostęp. Jak widzisz, prompt jest bardzo rozbudowany, więc teraz go sobie skopiuję i przejdę do ChatGPT i po prostu wkleję sobie ten prompt. I jak widzisz, zanim czat wygeneruje mi odpowiedzi, zada mi jeszcze kilka konkretnych pytań, tak aby odpowiedzi były jak najbardziej trafne i dobrze wykonał swoją pracę. I jak widzisz, musimy odpowiedzieć na pytanie, jaki jest główny temat Twojej lekcji wideo albo po prostu rozdziału e-booka. Po drugie, jaki jest unikalny kąt lub perspektywa, jaką chcesz przedstawić na ten temat, kto jest Twoją grupą docelową i czy masz konkretne pomysły lub przykłady, które chcesz uwzględnić w lekcji. Ja w takim bądź razie sobie zrobię na przykład temat, jak stworzyć newsletter. Następnie wybieram sobie na przykład dla początkujących, bo chcę, żeby to było zrozumiałe dla wszystkich. Następnie kto jest grupą docelową, właściciele małych firm oraz zostawiam sobie tutaj na przykład konkretny case study albo konkretne narzędzia, które chcę pokazać w moim e-booku, bo stworzę akurat na tej podstawie e-book, krótki przewodnik. I jak widzisz, mamy tutaj tytuł lekcji, mamy dlaczego to jest ważne, dlaczego warto budować właśnie i warto się tego nauczyć, warto mieć newsletter. Mamy również jak stworzyć newsletter w kilku krokach, w czterech krokach. Jest tu bardzo, bardzo szczegółowo opisane. Możesz oczywiście porobić screeny, dodać zdjęcia, żeby to jeszcze bardziej było łatwo przyswajalne dla osoby. I myślę, że na przykład Twój potencjalny klient z pewnością doceni coś takiego, bliżej Cię pozna, będzie Ci wdzięczny i będzie bardziej skłonny zapłacić za Twoje usługi, za Twój kurs, jeżeli mu dasz, zaproponujesz właśnie taki darmowy materiał. I możesz oczywiście z tego tworzyć również na przykład treści do swoich lekcji i na tej podstawie tworzyć prezentację, natomiast ja już pokazuję Ci, jak tworzyć e-booka. A więc kopiuję sobie te treści. Oczywiście Twoim zadaniem jest przeanalizowanie tego wszystkiego i następnie przechodzę do Gamma App. Gamma App to jest oparty na sztucznej inteligencji program do tworzenia prezentacji, ale także różnych materiałów takich jak e-booki, tak? Oczywiście to nie są takie prawdziwe e-booki typu E P U B, natomiast możesz tworzyć właśnie P D F-y i je potem udostępniać w sieci i po zalogowaniu się, czy też po zarejestrowaniu się na tym platformie otrzymujesz kredyty, czterysta kredytów, które możesz wykorzystać właśnie do tworzenia aplikacji. Jeżeli potrzebujesz więcej, oczywiście dalej jest płatne. Natomiast myślę, że na początek wystarczy to. I teraz mamy trzy opcje. Tworzenie za pomocą sztucznej inteligencji. Możesz wkleić tekst i na podstawie notatek, konspektu lub zawartości możesz również wygenerować na przykład całego e-booka czy całą prezentację na podstawie jednego zdania, co jest po prostu wow, <laughs> mind blowing. Ja natomiast już mam gotowy konspekt lekcji, dlatego sobie po prostu go wprowadzę tutaj. I jak widzisz, możemy albo stworzyć stronę internetową, dokument, albo prezentację. Ja tworzę dokument i następnie zaznaczam, że generowanie na podstawie notatek lub konspektu, lub możesz zachować dokładnie taki sam tekst, jak go napisałeś. Następnie klikam kontynuuj Jak widzisz, wyszło ogółem dziewięć kart i teraz sztuczna inteligencja co zrobi za nas, to opakuje to w bardzo ładną, przyswajalną zawartość, e, materiału. Natomiast mamy jeszcze tutaj do wyboru język, również mamy do wyboru temat. E, temat to jest inaczej motyw, czyli wygląd tego, jak ma wyglądać mniej więcej nasza prezentacja i można tutaj dopasować wszystko do swojej marki. E, jak widzisz, opcji jest bardzo dużo. Mamy również coś takiego, mamy bardziej różowe motywy, czarne. Możliwości jest naprawdę ogrom. Może być coś na przykład zielonego, bardziej energetycznego i może być. Ja powiedzmy wybiorę sobie taki, oczywiście czcionki oraz kolory możesz również edytować do woli pod swoją markę, jeżeli masz już takowe wybrane. I na, następnie klikam sobie generować i czekam, aż A I zrobi całą ciężką pracę za mnie. Trwa to dosłownie kilka, kilka sekund i tada, <laughs> wszystko dzieje się za mnie. I jak widzisz, cały ten tekst jest w łatwej, przyswajalnej formie. Mam już nawet swoje obrazki. Oczywiście obrazki mogę sobie tutaj dowolnie zmienić, klikając w tym rogu i proszę edytować. Następnie mam tutaj możliwość albo wgrania swoich, albo przesłania z sieci, albo też tworzenia za pomocą sztucznej inteligencji lub poszukania ze stoku. I jak widzisz, mój e-book jest już gotowy. Wystarczy edytować niektóre rzeczy, które na przykład mi się nie podobają i kiedy już skończę, następnie klikam udział, eksport oraz eksportuję sobie do P D F-a. I tak przygotowany P D F, tak, materiał mogę wgrać na swoją stronę i pobierać jako, i udostępniać jako właśnie darmowy materiał. Także dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że coś wyniosłeś, wyniosłeś z tego filmu. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!